Czwartek, godzina 15:30, więc nic innego jak trening wyskoku. Witam serdecznie na moim zajebistym kanale, gdzie oczywiście dowiecie się, jak trenować, by skakać wyżej. No i zobaczycie masę głupich komentarzy, chociażby w serii Oczami Dunkera. Jestem już na siłowni. No i zaczynamy działać. Co dzisiaj mam w planie? Na pewno zrobimy lifty olimpijskie, na pewno zrobimy jakieś elementy plyo, gdzie będę starał się Wam parę wskazówek jakichś ciekawych powiedzieć. Ogólnie nie czuję się jakoś super turbo rewelacyjny, nie, ale nie mogę sobie wkręcać, że jest źle, bo wtedy trening na pewno będzie chujowy. Tylko generalnie żarłem chujowo cały dzień, więc czuję się taki trochę, wiecie, pełny w brzuchu. Wiecie, jak to jest. Jak czujecie się płasko, tak lekko, to jest dużo lepiej, a tu czuję się taki trochę pełny, ale może za chwilę się rozruszam. I co? Zapraszam do oglądania, subskrybujcie, łapa w dół górę, komentarz, tak zawsze się mówi, każdy kuźwa youtuber tak gada, to i ja tak gadam. Przebieram się i lecimy. Ogólnie rzadko używam pistoletu, mam nadzieję, że się nie będzie strasznie tłukł i będziecie mnie słyszeć, ale dzisiaj czuję, że potrzebuję. Ogólnie jestem w chuj, w chuj, w chuj, w chuj, w chuj obolały na barkach i na plecach, bo ci, co obserwują mnie na Instagramie, śledzą i zapraszam do śledzenia, wiedzą, że trenuję z moim świadkiem z wesela, moim kumplem Bartkiem Zimnym, czyli dwukrotnym mistrzem Polski w kulturystyce i mistrzem Europy w kategorii do 100 kg. Więc takie odpierdoliliśmy wczoraj barki i trochę plecy, że rano jak wstałem, to sobie myślę, o ja pierdolę, to nie będzie dzisiaj trening, tylko będzie mordęga. Dlatego też używam pistoletu, no bo jak się spistoletuje, no to efekt, ktoś mnie słusznie ostatnio poprawił, bo wiecie, jak nagrywam, to czasem nie zwracam uwagi nawet, co powiem. Desensytyzacja, nie no właśnie, o tym gadamy. Także ja się nie obrażam i wręcz bardzo dobrze, jak mi tam komentujecie i poprawiacie niektóre rzeczy, bo czasem się przejęzyczę albo źle powiem, czyli desensytyzacja, czyli przyzwyczajam się po prostu do bólu dzięki pistoletowi. Może to być oczywiście zwykłe rolowanie. Ja nie pamiętam, kiedy tego pistoletu używałem. Ten ma akurat taką fajną właściwość, że grzeje się ta końcówka, więc troszkę jest ciepła i powiedzmy, że rozgrzewa, chociaż to jest chujnie rozgrzewka, bo generalnie nam zależy, żeby poślizg w stawach się pojawił i temperatura całego ciała wzrosła, a nie jakieś miejscowe tutaj podgrzewanie. Ale tu, o kurwes, klata jest rozjebana jeszcze po poniedziałku, czuję, o jest, cała klata, barki, cała góra nie funkcjonuje. No ale dobra, poświęcę tutaj trochę czasu. Widzimy się już na plyo ekstensywnym. Myślę, że nie będę nagrywał całej rozgrzewki. Pokażę Wam plyo ekstensywne, takie dogrzewające i tyle.
Pamiętajcie, że ogólnie ten content ja nagrywam dla Was. No może to jest wąska grupa ludzi, ale generalnie zawsze były i są osoby, przecież wiem o tym, w końcu Was trenuję, które interesują się treningiem mocy, treningiem skocznościowym, treningiem plyometrycznym, więc może chcą to oglądać. I dlatego, że ja nagrywam to dla Was, to z Waszej strony naprawdę nic wiele nie wymagam, tylko żeby zostawić komentarz, łapę w górę i tak dalej, bo dzięki temu kanał się rozwija i fajnie by było, żebyśmy nie stali w miejscu. No więc tak, ubieram sobie swoje GT Cuty, nówki sztuki, chociaż białe już tak pobrudziłem, że masakra. Już się trochę rozbiły. Ogólnie zajebisty but, przynajmniej tak mogę na razie powiedzieć. Mam ze sobą też Verta, będę próbował. Znaczy kurwa, nie mogę mówić, że będę próbował, tylko po prostu to zrobię. Nagrałem ostatnio, jak skaczę 80,5 cm z miejsca, to się ludzie zesrali na YouTubie po szorcie, Matko Boska, że gówniane urządzenie, że coś tam, coś tam. Generalnie, no co powiem, no używam Verta. Vert jest używany, nie wiem, w Plus Lidze, w ponad 300 klubach na świecie do monitorowania skoków, do chociażby on też zbiera tutaj ilość skoków i pokazuje, jak ciężkie są lądowania. Wlicza średnią skoków, więc wiadomo, kiedy ktoś jest zmęczony. No i używam po prostu Verta. No i ludzie się zesrali na YouTubie, Boże, jakie gówno, czym ty mierzysz i tak dalej, i tak dalej. I słuchajcie, każdy pomiar jest dobry, jeśli jest porównywalny do tego samego pomiaru, czyli wiadomo, pomiaru ręką docelowo nie możemy porównywać chociażby do Verta, bo zawsze będą jakieś tam odchylenia. No i co? Co mamy dzisiaj w planie? Na pewno zrobimy depth dropy. Jak wysokie to się jeszcze okaże, czy będę chciał super intensywnie zrobić. Mam ochotę dzisiaj na depth jumpy i jakiś przysiad koncentryczny. Nie wiem, jaki zrobię, bo generalnie we wtorek, czyli przedwczoraj, bo dzisiaj jest czwartek, we wtorek robiłem zwykłe siady, fronty głębokie, więc dzisiaj będę chciał bardziej zrobić koncentrykę i jakiś mniejszy zakres, bo w sobotę skaczę. Tak, coś tam skaczę, a mianowicie gram w kosza i pomiędzy gdzieś tam, jak jestem rozgrzany, to parę pak zrobię, więc nie chciałbym tutaj też robić ekscentryki i wolnego tempa w dół, bo generalnie jest to większe obciążenie po prostu dla naszego układu mięśniowego, a ja nie chciałbym się po prostu z tego regenerować. Chciałbym być zregenerowany do soboty. Biorę się za rozgrzewkę i lecimy. Powiem Wam, że staram się nie podkurwić, ale już wiele rzeczy mnie wkurwia. Ogólnie to zgubiłem portfel i szukam go od 2 dni. Kolejna rzecz, widzę, że tutaj nie mogę powiedzieć kto, ale panie, które ogólnie tutaj chyba sprzątają, urwały wtyczki przy wieży i nie mam nagłośnienia, żeby sobie muzykę puścić. Ktoś był na siłowni, kurwa, pół godziny rozplątywania skakanki, żeby sobie poskakać. Ale Damian, spokojnie, może będzie dobrze.
Kurwa. Widzicie, jak to jest? Nie idzie po prostu. No więc skakanka na sam początek, tylko po to, żeby temperaturę złapać i to już jest plyo ekstensywne. Oczywiście nie staram się skakać jakoś przesadnie na palcach, tylko na śródstopiu. Krótko, rytmicznie, małe zgięcie w kolanach, bo to jest tylko ankle dominant, czyli głównie staw skokowy, na głębsze pozycje i na dogrzewanie stawu kolanowego. Zaraz oczywiście przyjdzie pora. W międzyczasie, jak zrobię tutaj jeszcze poskaczę chwilę, zrobię izo bardzo takie delikatne na maszynie na czwórki. Z jedną serię Wam nagram, właśnie żeby troszkę odczulić więzadła rzepki, chociaż jakoś mnie nie bolą, więc nie jest to jakoś musowe. Już cieplej się robi. Idziemy na izo. Uff. Powiem tak, w skali 0-10 moje zakwasy na klacie, barkach i plecach to jest 11. Jest po prostu rzeźnia. No dobra, robimy sobie teraz izo. Bez żadnego szarpania. Tu podnosimy na początku. I trzymamy sobie między 30-45 sekund. Mało robię, dwie serie tego zrobię, żeby troszkę odczulić i nie więcej, bo jak robię trening plyo czy jakiś trening mocy, to nie chcę się po prostu zajechać. W międzyczasie muszę nagrać kilka jakichś zjebanych TikToków, jak wskakuję albo robię jakieś ćwiczenie i na Instagrama rolek, no bo generalnie to zasięgi robi w dzisiejszych czasach, a dwa, no to może też coś ciekawego zobaczycie. Lubię tego i ogólnie ogarnąłem sobie już kamerzystę. Będę miał na następny raz kamerzystę, który będzie latał za mną z kamerą, więc to w końcu będę miał dojebane vlogi, na to wygląda z treningu. A teraz to się idę wylać. Intensywność, dwie serie skakanki, dwie serie izo zrobione. I oczywiście można robić z wymachem rąk, jak ktoś jest w stanie oczywiście skoordynować, ja jestem w stanie, więc tak zrobię, ale można też z rękami na biodrach. Ja robię sobie tak i sobie pykam. Oczywiście wraz zaraz z rozgrzewką będę sobie nieco bardziej intensywnie pykał. Na razie na dwóch nogach, bo generalnie zawsze pamiętajcie, że dwie nogi są łatwiejsze od jednej nogi. Teraz dajemy jedną nogę do przodu, drugą nogę zostawiamy z tyłu, bo zobaczcie, tamta już ma inny kąt i tam ma już inny kąt. I to nie mają być mocne skoki, to są skoki rozgrzewkowe, rytmiczne. O, czuję, że więzadło pracuje z przodu i mamy po prostu długo i powoli się dogrzać. Oczywiście nie tak długo, żeby wypłukać się z glikogenu i zajechać rozgrzewką, ale na tyle długo, że nie będzie żadnego niespodziewanego szarpnięcia w trakcie rozgrzewki. No, tak to wygląda. Ja bardziej się do przodu poruszam niż do góry.
Zaczynam wprowadzać sobie coraz bardziej drastyczne lądowania, oczywiście poprawne pozycje. Na początku mogę zacząć sobie oczywiście ręce standardowo, mogę dać na amen albo tutaj i schodzę sobie jak do depth dropa. Jest bezbólowo, ok. Czujemy, że była bajka. Troszkę mocniej, mocniej, mocniej. Taka pozycja, taka pozycja. Bo będziemy mieli takie pozycje podczas skakania chociażby, więc możemy sobie tu kombinować. Na jedną nogę, na drugą nogę. Jeszcze raz, ale chujowo. Jeszcze raz. O! O! Powolutku do celu. Ja oczywiście jako stary, zdegenerowany skoczek używam na rozgrzewce w odciążeniu też plyometrii ekstensywnej o dużym zgięciu kolana. Czyli generalnie łapię sobie w prawej nodze taką pozycję, jaka mi będzie potrzebna zaraz podczas skoku czy podczas ćwiczeń. I dogrzewam się tutaj, daję popracować temu ścięgnu. O, troszkę szybciej. Tak jest. Ktoś powie, ale po co robić w takiej głębokości? Przecież do takiej głębokości nie będziemy skakać, a mówiłeś, że ćwiczenia na moc. No właśnie, to nie jest ćwiczenie na moc, to jest ćwiczenie, żeby nasze tkanki po prostu przyzwyczajać też do takiej pozycji. No i dobra, pykamy sobie. Można tak, można szybciej. Ważne, żeby się dogrzać. Uuu. No. Pięknie. W międzyczasie oczywiście, zanim zacznę tam robić depth dropy, już zaczynam się dogrzewać do zarzutu czy rwanie, zależy co bym tam sobie dzisiaj wybrał. Dałem sobie mikrofon niżej, bo... O Jezu, jaki tu jestem pospinany, będą tragiczne te zarzuty dzisiaj. O, ale no generalnie trzeba jakoś się tutaj dogrzać i zrobić parę tych zarzutów. Może ze zwisu. Oczywiście wersja ze zwisu będzie cięższa. Jeszcze jakbym robił wersję taką, gdzie zrzucam na dół, puch i od razu, to już w ogóle najbardziej agresywna wersja, jaka może być często stosowana u lekkoatletów. A jak front dzisiaj. Matko Boska kochana. Strasznie pospinany jestem. Trzeba będzie troszkę to ogarnąć, bo jak w przyszłym tygodniu będę znowu taki, że tak powiem, pospinany, to to będzie rzeźnia. Także zobaczymy, czy zrobię sobie rwanie, czy zrobię sobie... Nie, rwanie zrobiłem już w tym tygodniu. Zrobimy zarzut, przynajmniej spróbujemy. A już zaczynam robić pierwsze depth dropy.
Na mojej ulubionej platformie do robienia depdropów, czyli na suwnicy Smitha. No bo co jak co, można sobie bez problemu ustawić wysokość, jaka nam pasuje. Tylko nie będę się mordował z tymi ciężarami, żeby do góry setę podnieść. Chociaż jakbym chciał łapy zrobić przy okazji, to mogę to drzęć do góry, ale nie o to chodzi. Chcemy jak najmniej niepotrzebnych rzeczy robić, jeśli ma być dobry trening wyskoku. No i dajemy na początek najniżej. Idealnie tu koło kolca biodrowego, tu mam metr, czyli jak tyle skoczę na prostych nogach, to jest metr. Tutaj, gdzie mam, powiedzmy, że będzie te 60-70 cm na oko oczywiście, chociaż na oko to chłop umarł. I próbujemy. Pierwsze nie musi być jakoś sztywne, pierwsze może być miękkie, bo generalnie sztywne, no to wiemy. Wersja już taka typowo, żeby wzrost siły w czasie był jak największy, jak największe obciążenia, typowo skocznościowa, a jak miękko lądujemy, to po prostu z wyczuciem, jak się czuje nasze więzadło. O Jezu, tragedia. Widzieliście? Ja tak było. I w chuj głęboka pozycja. Także albo słaba koncentracja, albo jeszcze niedogrzany. Troszkę sztywniej. To lądowanie już było dobre, tylko nie ustabilizowałem. No i dobra, idę się dogrzewać teraz tam dalej do liftów. Tutaj będę sobie już podnosił wysokość, bo standardowo, tak jak ostatnio mówiłem, więcej niż wynosi mój wyskok maksymalny, czyli ze 110 to opakowanie z magnezji, właściwie z takiego talku, że mi pękło tutaj z boku i tak wyciskam to po prostu jak syfa, żeby chociaż trochę poleciało, patrzcie. No, bo generalnie muszę mieć chwyt. Ta sztanga jest słabo radełkowana. Radełkowana, czyli taka, chodzi o ten grip chropowata, czy jest, czy się dobrze trzyma, czy nie. Więc jest mało radełkowana i nie trzyma się jej tak łatwo, jakby się wydawało. No i co? Pierwszy taki jeszcze kontrolny, rozgrzewkowy. Na razie nic spektakularnego. Nie ciągnąć łokciami, wyczuć sobie, żeby to w miarę było. O! Ten był niezły, ale Matko Boska, tu jest wszystko tak pospinane jeszcze, że czuję, jakby mnie rozrywało. Dobra, idziemy na depdropy.
Dobra, na sztandze mamy 60. Muszę tylko pamiętać, żeby pierwszego pula zwolnić, czyli do kolana jakoś super nie robić szybko, bo potem jak dowalę ciężaru, to i tak wolno będę podnosił, a ludzie często dołu szarpią za mocno i za szybko chcą to podnieść i wtedy nagle zaczynają podciągać łokciami, zresztą jak ja, a to jest błąd, chociaż jak się tak ma delikatnie zgięty, to nie jest błąd, ale podciąganie już jest błędem, no i wtedy nie trafiają sobie z odbiciem i nie generujemy maksa z biodra. Zamówiłem sobie trochę fajnego sprzętu, jakiś fajny pas i magnezję nową, więc i paski, więc będziemy testować, ale na razie trzeba ćwiczyć, nie ma drogi na skróty. Mocno, Damian, pamiętaj, mocno. Niezły. Jeden czy dwa? A dobra, zrobię drugi jeszcze, a potem już będę sobie jedynki robił. Przez to główienko wystarczy, że czuję, że to tu mam. Już widzę, jak się boję tutaj lewą rękę wkręcić, także zaraz będę musiał to przepiąć. I znów dead dropy. Dobra, tak jak widzicie, wysokość już troszkę wyżej, czyli tak jak mówiłem, tutaj mam metr, no to tutaj już nadgarstek jakieś 80 centymetrów. Także pamiętajcie, że tu jest 5, 6, 7-krotność w zależności jak lądujemy masy ciała, więc bardzo duże obciążenie, a ludzie boją się siłowni, że sobie przy przysiadzie coś zrobią. Dobre lądowanie, ale poczułem lewe kolano, taki prąd, może nie, że ból, ale poczułem, że swoje popracowało. Spróbuję to troszkę bardziej zamortyzować. Nice. Dobra, odpoczynek tak z 3 minutki. Robię sobie kolejny zarzut. Wysokość oczywiście do góry, bo docelowo, no zobaczymy, gdzie tu dojdę. No to lecimy z tym lądowaniem. Podwyższyłem czy nie podwyższyłem? Robiłem z tej wysokości czy nie robiłem? Z tej wysokości chyba nie robiłem. Teraz już jest wysokość metra, więc powoli się zbliżamy do tego, co chciałem robić. I koncentracja. Idealne lądowanie. Perfekto. Czuję i nie muszę tutaj mieć force plate'ów akurat do tego, że zdecydowanie większe obciążenie biorę tutaj na lewą nogę. Na to, co zwapnienie. Kompensuję to strasznie prawą i spróbujmy teraz tego nie zrobić.
O, teraz było super lądowanie. Teraz było takie, że w kolanach nic nie poczułem, no ale też było nie tak sztywno jak poprzednie. No i teraz już jesteśmy na właściwej wysokości, czyli jesteśmy już około 120 cm. Kiedyś tyle skakało się na prostych nogach. Masakra. Ach, że mi się jeszcze chce w ogóle skakać czasem. Na przykład właśnie to jest trenowanie samemu. Widzę tutaj swoje błędy, że chociażby za mało obniżam dupę. Fajnie by było mieć klatę wyżej, czyli tak i dupę na dole, ale widać, że po prostu, nie wiem, unikam dużego zgięcia w kolanie, albo nie mam po prostu dzisiaj zakresu, bo pasowałoby to zrobić z takiego głębokiego podsiadu. Zobaczymy, co się stanie, jak spróbuję. 80, no i lecimy. Całkowicie inaczej zrobiłem niż poprzednie. Bardzo wolno, widać, że już ta sztanga nie szła tak szybko. I nie było tutaj podbicia takiego, jakbym chciał. Wkręcenie też chujowe. Czuję przedramiona, czuję tutaj tricepsy, zakwasy, wszystko co się da. Ale już zbliżam się do końca, pewnie zakończę na 85, może 90. Depth dropping. Wysokość właściwa ze 120 cm, więc teraz już jest takie lądowanie, jak Bóg przykazał. Sztywno, ładnie, z pełną kontrolą. Skup się. Dobrze się ćwiczy w takiej ciszy, jak słyszymy nawet jak lądujemy. Okej. Wiadomo, to jest bardzo mało, a pomyślcie sobie, chcąc skakać 120 cm i skacząc regularnie 120 cm, my takich lądowań przecież w trakcie dunk sesji musimy wytrzymać 100. Wiecie, jakie to są kuźwa obciążenia? Nie tak jak ja tutaj robię jedno czy dwa lądowania. 100. Masakra. Po prostu kurwa masakra. Dobra, z tego można by tutorial nagrać, jak ma wyglądać prawidłowy, perfekcyjny depth drop, czyli taki typowy, szokowy, jeszcze od Juri Werkoszańskiego. Wysokość oczywiście przejebana, dużo wyższa niż mój wyskok maksymalny, w okolicach pewnie 140-145 cm. No i skoro chcemy tutaj jak największe siły wywołać, no to musi być sztywne lądowanie. Także spójrzmy sobie, nie ma się tu czego nawet złapać, więc muszę szybko to zrobić. I ma być to perfekcyjne. Lubię robić plyo, jak jest cisza, bo słychać nawet lądowania, można się skupić. Chujowo. Pięta się poddała, uderzyłem, ale to nie szkodzi. Mam jeszcze drugie powtórzenie. Wyciągnąć wnioski i zrobić lepiej niż poprzednie. Aczkolwiek nawet nieźle to zamortyzowałem, jednak chciałbym nie dopuścić, że pięta tak przypierdala w podłoże.
Zdecydowanie lepsze. I tyle, kurwa, na dzisiaj. Depth drop. 70 kilo, lecimy. Jedyneczka. Już zbliżyliśmy się w depth dropie do tego, co mnie interesowało. Zobaczymy, czy zrobię 80, 90, tu chujowo wkręcam. A spróbuję, mam nadzieję, że mnie będzie słychać. Nie, tu pod szyją nie mogę mieć. A nie wiem, co się stanie. Czy mnie będziecie słyszeć? Najwyżej mnie nie będziecie słyszeć. Dam se to tutaj i zobaczę, co się będzie działo. Chociaż nie. Chuj, daję to tutaj. Może coś z tego będzie. Dam sobie dalej, bo szkoda było mikrofony za 1500 rozjebać. No i dobra, lecimy. Dobra. Czułem, że nie było źle, tylko bardzo brzydko tutaj wkręcone. Ewidentnie jestem pospinany tak, że powinienem na rozgrzewce spędzić pewnie z 15 czy 20 minut, żeby odzyskać tu zakresy. No ale niestety moja głupota, że tego nie zrobiłem, więc teraz to rzutuje po prostu na resztę treningu. I znów depth dropy i odpoczynek z 3-4 minuty. Dobra, ogólnie nie idzie mi dzisiaj totalnie łapanie ciężaru, a w planie mam i tak zamiar robić clean pulle, więc po prostu podbiję sobie 90 tutaj jak najwyżej się da, ale bez łapania. A za chwilkę dopierdolimy ciężaru i będziemy robić clean pulla w kontraście. Zastanawiam się właśnie, czy robić depth jumpa. Chciałbym robić depth jumpa. Zobaczę, jak się będę czuł oczywiście, bo moja dyspozycja dnia decyduje też o tym często, co obecnie robię, czyli jak coś mi nie siedzi, coś mi przeszkadza, tak jak teraz, no to szukam alternatywy, żeby to zrobić. Także czekajcie, tu piąteczka założona, tu piąteczka założona. Także zobaczę, jaką wersję ćwiczenia skocznościowego wybiorę i zrobię sobie kontraścik z clean pullem. A zobaczmy teraz, co się stanie, jak tak zrobię to bez zastanowienia. Może wyjdzie 10 razy lepiej niż ze skupieniem. Pewnie lepiej. Ale teraz, drodzy Państwo, odpoczynek. Dopierdalam już tutaj ze 120 kg na ciężkiego clean pulla, a tu sobie szykuję jakieś stanowisko plyo. Właśnie, albo do depth jumpa, albo do box jumpa takiego, chociaż wolałbym raczej coś takiego z prawdziwym cyklem rozciągnięcie skurcz, więc spróbuję depth jumpa zrobić.
Tu mamy 110. Ciągnę to tylko na jedno powtórzenie. Perfekcyjnie. Myślałem, że ktoś dzwoni. Na jedno powtórzenie, a potem idę tam robić depth jumpa. Troszkę tu nie jest zarówno, ale myślę, że sobie poradzimy. Cyk. Cyk. Brzuch najważniejsze napiąć, żeby tutaj nie puściło i będzie dobrze. No. Sama koncentryka. Rzucam ciężar w dół, żeby za chwilę ktoś tutaj nie płakał. Czemu nie odkładasz lekko? Bo właśnie nie chcę ekscentryki robić, bo nie potrzebuję tego dzisiaj. Idziemy skoczyć. Jestem do robienia depth jumpów, aczkolwiek na razie parę zwykłych skoków. Czy ta w ogóle szafka wytrzyma, bo generalnie chcę skakiwać na tą szafkę. Tu rękami w razie czego nie sięgnę. Zobaczmy sobie, czy coś z tego będzie. Okej, przyjebałem tylko w ścianę. Nie jest źle, spróbujmy dalej, czy się nie rozleci. Okej, nie wygląda, żeby się miało rozlecieć. Aczkolwiek. Nie no, chyba da radę. Jak dojebiemy ciężaru, to może nie dać rady, ale spróbujemy. Słuchajcie, forma jest najważniejsza i czasem trzeba zaryzykować niektóre rzeczy po prostu. I spróbujemy. Więc muszę tak sobie zrobić. To zamknąć. No co, zamknęło się, dobra, tak. Jest, czy nie jest? Jest zamknięte. I tu będę sobie dokładał ciężar, a stąd będę zeskakiwał z czegoś. Z czego to jeszcze nie wiem. Zaraz to zrobimy. No, ale generalnie teraz poczułem troszkę delikatnie, nic strasznego. Prawy dwugłowy przy tamtym pullu, więc już nie będę robił, bo nie chcę ryzykować, bo chcę w sobotę przede wszystkim pograć w kosza i poskakać. A tutaj ostatnie depth jumpy, króciutko, poniżej 200. Zobaczymy, jak wyjdzie. Okej, jestem. Chociaż lepiej by było, jakbym miał trochę dalej, tylko boję się, że zahaczę po prostu tutaj, chociaż może nie. Dobra, to tutaj sobie zrobię jeszcze depth jumpy i to będzie koniec treningu. Potem zrobię sobie jakiś core, ale nic specjalnego. 140, więc nic takiego, co by miało nagle zrobić wow, ale jest dojebane ciężaru. Bo ostatnio zrobiłem sobie ciągi rwaniowe. Znaczy snatch pulle generalnie i czuję, że zrobiłem te snatch pulle. I czuję, że nie jestem jakiś super turbo ready na to. No ale spróbujmy. Najważniejsze to sobie wkręcać i myśleć, że jest lekkie i z taką samą zasadą to podnosić.
Nawet spoko. Idziemy skakać, tylko właśnie muszę podwyższyć tam. Mamy różne opcje, jeśli chodzi o robienie depth jumpów. Możemy skakać nad płotkiem, możemy skakiwać tak jak tutaj na coś, na przykład na jakiegoś boksa. Ja mam improwizorkę, bo oczywiście zawsze tak jest. Możemy też robić depth jumpa ręką do celu. Jaka wersja jest najlepsza? Osobiście dla mnie ręką do celu, bo raz, że zmusza nas do maksymalnej intencji, przede wszystkim do maksymalnego skoku i najlepiej imituje to, co chcemy robić, czyli w przypadku wsadów sięgać ręką jak najwyżej. Ale wersje, gdzie skakujemy na coś czy nad czymś, lepiej skracają nam po prostu ten czas kontaktu, bo zaraz po kontakcie już zabieramy kolana pod klatkę piersiową, żeby nie zahaczyć, więc wychodzi tutaj dużo krócej, poniżej 200 milisekund. Oczywiście jak się skupimy, można też zrobić wolno, także zobaczmy sobie, jak to wyjdzie. Okej, mamy, było króciutko, na razie wysokość nie za duża. Najlepiej robić z takiej wysokości, z której po prostu skaczemy najwyżej, więc sobie sprawdźcie ręką do celu z każdej wysokości co 10, co 15, co 20 cm. Gdzie skoczycie najwyżej, to jest optymalna wysokość do depth jumpów. No ale depth jump się różni też, jest większy kąt zgięcia, dłuższy czas kontaktu. Także też dostosujcie do swojego stylu, jak skaczecie. Jak skaczecie z jednej nogi, no to krótszy czas kontaktu. Jak skaczecie z dwóch nóg, no to nie zwracajcie na to uwagi. Po prostu jak najwyżej.